Miejskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w Koninie, powstała na mocy uchwały Rady Miasta Konina z dnia czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Od tego momentu miasto Konin stało się stuprocentowym właścicielem udziału spółki. Głównymi celami spółki jest realizowanie takich projektów, których efektem będzie poprawa jakości życia mieszkańców, unowocześnienie infrastruktury technicznej, podniesienie standardu, zaspokojenie potrzeb oraz poprawienie poziomu bezpieczeństwa mieszkańców Konina, a co za tym idzie, poprawa wizerunku miasta. Miejskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w Koninie mieści się przy ulicy trzeciego maja dwadzieścia jeden w Koninie. Pracujemy w dni robocze w godzinach od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści. Możesz się z nami skontaktować pod numerem telefonu sześćdziesiąt trzy dwieście czterdzieści pięć siedemdziesiąt pięć czterdzieści jeden lub sześćdziesiąt trzy dwieście czterdzieści pięć siedemdziesiąt sześć osiemnaście, a także wysyłając e-mail na adres sekretariat małpa m t b s kropka konin kropka p l. Możesz też wysłać list na adres Miejskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego Spółka z o o w Koninie, ulica trzeciego maja dwadzieścia jeden, sześćdziesiąt dwa pięćset Konin. Dojazd do spółki możliwy jest komunikacją miejską. Najbliżej znajduje się przystanek autobusowy przy ulicy Grunwaldzkiej. Działalność spółki polega na administrowaniu i zarządzaniu nieruchomościami będącymi własnością Miejskiego T B S Spółka z o o w Koninie, wspólnotami mieszkaniowymi oraz budynkami i lokalami, których właścicielem jest miasto Konin. Spółka zajmuje się obsługą tych nieruchomości, rozumianą jako wykonywanie wszelkich napraw, konserwacji, remontów oraz obsługę finansową polegającą na pobieraniu ustalonego czynszu i innych opłat związanych z korzystaniem z lokalu. Jako zarządca spółka zobowiązana jest do utrzymania w sprawności i ciągłości funkcjonowania wszelkich urządzeń i instalacji. Ponadto Miejskie T B S Spółka z o o w Koninie zajmuje się budową nowych mieszkań, garaży i lokali handlowo-usługowych przeznaczonych na sprzedaż. Osoby z niepełnosprawnością, chcąc załatwić sprawę w Miejskim T B S Spółka z o o w Koninie, na teren budynku mogą wejść z psem asystującym oraz psem przewodnikiem. Mogą również skorzystać z platformy przyschodowej, a także mają możliwość zaparkowania swojego pojazdu na miejscu postojowym wydzielonym i oznaczonym tuż przed budynkiem Miejskiego T B S Spółka z o o w Koninie. Spółka posiada również dostęp do pętli indukcyjnej. Więcej informacji dla osób z niepełnosprawnościami znajdziesz na stronie w w w kropka m t b s kropka konin kropka p l.